Każde imperium wierzy, że na nowo wynalazło pieniądze. I każde imperium prędzej czy później uświadamia sobie, że tak nie jest, ponieważ pieniądze podlegają prawom starszym niż jakiekolwiek królestwo czy konstytucja, cichym, nieubłaganym zasadom, które nie dbają o władzę, dumę ani optymizm. Prawa te nie zostały spisane przez uczonych. Zostały wyrzeźbione przez wieki upadków i odkrywane na nowo przez każde pokolenie, które uważało się za mądrzejsze od poprzedniego. Ignoruj je, a skończysz zadając to samo pytanie, które ludzie zadają od tysięcy lat. Dlaczego system zawsze wydaje się sfałszowany? Dlatego dziś wieczorem odkryjmy te ukryte prawa pieniądza, wzorce, które nawiedzały Rzym, Paryż i Nowy Jork. Wyjaśniają one, dlaczego fortuny znikają, dlaczego długi nigdy nie giną i dlaczego gra od samego początku nigdy nie była uczciwa. Zacznijmy od najbardziej brutalnego z nich wszystkich – prawa Greshama. W szesnastym wieku kupiec Thomas Gresham wyjaśnił je królowej Elżbiecie Pierwszej słowami, które odbiły się echem w każdej epoce od tamtej pory. Złe pieniądze wypierają dobre. Zasada ta jest pozornie prosta. Jeśli w obiegu znajdują się dwa rodzaje waluty, jedna zaufana, druga zepsuta, ludzie będą wydawać tę złą i gromadzić dobrą. Weźmy na przykład starożytny Rzym. Kiedy srebrny denar stopniowo zaczęto mieszać z tańszymi metalami, obywatele nie byli głupcami. Używali rozcieńczonych monet do płacenia podatków i handlu, a czyste zakopywali w ziemi. Średniowieczni królowie powtarzali tę samą sztuczkę, przycinając krawędzie monet, zastępując złoto miedzią, a ludzie ponownie się dostosowali. Zawsze tak robią. Wydają fałszywe pieniądze, a prawdziwe oszczędzają. A kiedy ten nawyk się rozprzestrzenia, wiara w pieniądze zaczyna gnić od środka. Ale istnieje ciemniejsza strona tej zasady. Odwrócenie, które następuje, gdy załamuje się samo zaufanie. Prawo Thiersa. Nazwane na cześć Adolfa Thiersa z dziewiętnastowiecznej Francji, pokazuje, co się dzieje, gdy złe pieniądze ostatecznie giną. W czasach ekstremalnego kryzysu logika się odwraca. Dobre pieniądze wypierają złe. Wyobraź sobie Niemcy w Weimarze w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Cena bochenka chleba podwajała się co kilka dni. Po ulicach jeździły taczki pełne papierowych banknotów. Ludzie nie chcieli trzymać marek nawet przez minutę. Uciekali do złota, dolarów, papierosów lub barteru. Wszystkiego, co nadal miało wartość w świecie, w którym papier nic nie znaczył. Ten sam schemat pojawił się w Zimbabwe, Wenezueli, w każdej hiperinflacji, która zamieniła płace w pył. Prawo Greshama opisuje powolny upadek zaufania. Prawo Thiersa oznacza moment, w którym zaufanie całkowicie zanika. Pomiędzy nimi znajduje się szara strefa, samo serce niesprawiedliwości. To tam rządzi efekt Cantillona.
Richard Cantillon, irlandzko-francuski myśliciel z początku osiemnastego wieku, zauważył okrutną prawidłowość. Kiedy do systemu trafiają nowe pieniądze, nigdy nie docierają one do wszystkich w równym stopniu. Pierwsi, którzy się z nim stykają, rządy, banki i osoby najbliższe władzy, cieszą się jego siłą. Wydają świeże pieniądze, zanim wzrosną ceny. Zanim dotrą one do pracowników i oszczędzających, rynek już się zmienił. Ci, którzy otrzymali je wcześniej, kupują aktywa i ziemię po cenach z wczoraj, a ci, którzy otrzymali je później, płacą ceny z jutra. To niewidzialna ręka przechyla szale. Widać to w każdym współczesnym programie stymulacyjnym i ratunkowym. Kiedy banki centralne zalewają rynki płynnością, Wall Street rośnie, a wynagrodzenia pozostają na niezmienionym poziomie. Kiedy rządy drukują czeki pomocowe, rozpływają się one w wyższych rachunkach za artykuły spożywcze i czynsz. Inflacja to nie tylko liczba, to transfer władzy, a ty nie jesteś beneficjentem. Okrutne jest to, że proces ten jest celowy. System kieruje zyski w górę i ukrywa koszty za rosnącymi cenami. Zwykli ludzie czują się okradzeni, ale nie potrafią nazwać złodzieja. Efekt Cantillona nie jest nowy. To najstarsza sztuczka w finansach, stosowana po cichu od czasu wybicia pierwszej monety. Potężni nie tylko zarabiają więcej. Otrzymują pieniądze jako pierwsi, zgodnie z zasadami, które gwarantują, że wszyscy inni pozostają w tyle. Jeśli prawo Cantillona wyjaśnia, w jaki sposób nowe pieniądze płyną w górę, inna zasada wyjaśnia, w jaki sposób rządy dbają o to, abyś nigdy nie wyszedł z tego systemu, represje finansowe. Zaczęło się to po drugiej wojnie światowej, kiedy narody tonęły w długach i potrzebowały sposobu na ich spłatę bez buntu lub niewypłacalności. Znaleźli taki sposób. Uwięzili społeczeństwo w systemie i pozwolili, aby czas wymazał za nich długi. Banki centralne utrzymywały stopy procentowe poniżej poziomu inflacji. Oznaczało to, że każdego roku oszczędzający tracili na wartości, nawet jeśli salda ich kont pozostawały niezmienione. Jednocześnie kontrola kapitału i podatki ograniczały możliwości ucieczki. Nie można było przenieść swojego majątku za granicę, ani zabezpieczyć go w złocie. Obywatele stali się zakładnikami własnych walut, obserwując, jak ich oszczędności powoli topnieją. Było to opodatkowanie bez użycia przemocy, powolne wykrwawianie się pod pozorem stabilności. I to zadziałało. Rządy zlikwidowały swoje wojenne długi poprzez inflację, a obywatele nigdy nie zauważyli tego ciosu.
Przenieśmy się do dwudziestego pierwszego wieku, gdzie ten sam mechanizm działa pod powierzchnią. Po kryzysie finansowym z dwa tysiące ósmego roku stopy procentowe spadły do poziomu bliskiego zeru i utrzymywały się na tym poziomie przez ponad dekadę. Oszczędzający stracili tryliony w sile nabywczej, podczas gdy właściciele akcji i nieruchomości stali się bogatsi niż kiedykolwiek. Potem pojawił się bodziec pandemiczny, druga fala cichej konfiskaty. Zwykli ludzie obserwowali skok cen, podczas gdy ich oszczędności pozostawały w miejscu. Nie był to przypadek. Była to nowoczesna twarz represji finansowej, cicha, matematyczna i genialna w swoim przebraniu. Ponieważ w przeciwieństwie do otwartego opodatkowania, ta kradzież nie pozostawia żadnych śladów. Ludzie nie protestują przeciwko niej. Po prostu każdego roku budzą się nieco biedniejsi, zastanawiając się, dlaczego nie mogą nadrobić strat. Te prawa nie rządzą tylko twoim portfelem. Rządzą imperiami. Ponieważ kiedy system finansowy rozrasta się daleko poza swoje korzenie, zaczyna podlegać okrutnej geometrii. Wzrost w centrum wymaga poświęcenia na obrzeżach. To sedno paradoksu Triffina, pułapki waluty rezerwowej. W latach sześćdziesiątych ekonomista Robert Triffin ostrzegł Kongres Stanów Zjednoczonych przed wadą ukrytą w systemie z Bretton Woods. Jeśli dolar miał służyć jako światowa waluta rezerwowa, Ameryka musiałaby zalać świat dolarami w ilości wystarczającej do sfinansowania handlu i inwestycji na całym świecie. Ale aby zapewnić taką płynność, musiałaby rok po roku generować deficyt handlowy, wysyłając swoje pieniądze za granicę szybciej, niż mogła je odzyskać. W krótkim okresie plan ten działał znakomicie. Świat ufał dolarowi. Fabryki w Europie i Azji ożyły. Globalny handel rozkwitł dzięki amerykańskiemu kredytowi. Jednak każdy sukces niósł ze sobą własny upadek. Im więcej dolarów eksportowały Stany Zjednoczone, tym słabsze stawało się ich powiązanie ze złotem. Im więcej obiecywały, tym mniej były w stanie dostarczyć. Zaufanie do systemu zaczęło słabnąć jak złoty liść. Ostrzeżenie Triffina spełniło się dziesięć lat później. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku prezydent Richard Nixon całkowicie oddzielił dolara od złota. Rozpoczęła się era czystej waluty fiducjarnej. Od tego momentu Stany Zjednoczone mogły bez ograniczeń drukować światową walutę rezerwową i tak właśnie zrobiły. Fabryki przeniosły się za granicę, zadłużenie wzrosło, a dominacja dolara zastąpiła produkcję jako motor amerykańskiej potęgi.
Paradoks jest bezlitosny. Aby pozostać światowym bankierem, naród musi zrujnować własną siłę. Aby dostarczać pieniądze innym, musi się wyczerpać. Każde imperium, które posiadało światowe rezerwy, od srebra Hiszpanii po funta brytyjskiego, spotkał ten sam los. Korona, która rządzi światowymi finansami, jest również koroną cierniową. Wraz z nadejściem dwudziestego pierwszego wieku pęknięcia pogłębiają się. Chiny i Rosja tworzą nowe bloki. Kraje BRICS szepczą o alternatywach. Banki centralne ponownie po cichu gromadzą złoto, jakby przygotowując się na rozliczenie, o którym nikt nie ośmiela się mówić. System, który niegdyś dawał Stanom Zjednoczonym nieograniczony zasięg, teraz niesie w sobie zalążki upadku. To paradoks Triffina, klątwa zbytniego zaufania. Ale nawet gdy narody dostrzegają tę pułapkę, wciąż wpadają w kolejną. Prawo Goodharta. W latach siedemdziesiątych Charles Goodhart zauważył coś pozornie nieistotnego, ale o druzgocących skutkach. Gdy miara staje się celem, przestaje mierzyć prawdę. Rządy uwielbiają liczby: dwa procent inflacji, pięć procent bezrobocia, trzy procent wzrostu. Brzmią precyzyjnie, naukowo, kontrolowalnie. Jednak w momencie, gdy przywódcy decydują, że liczby te muszą zostać osiągnięte za wszelką cenę, ich znaczenie znika. Weźmy na przykład cel inflacyjny. Banki centralne zobowiązały się do utrzymania stabilnych cen na poziomie około dwóch procent rocznie. Aby to osiągnąć, obniżyły stopy procentowe, dodrukowały płynność i napompowały rynki aktywów. Na papierze inflacja wyglądała spokojnie. W rzeczywistości koszty mieszkania, opieki zdrowotnej i edukacji eksplodowały daleko poza wykresy. Statystyki mówiły o porządku, ulice mówiły o chaosie. Albo spójrzmy na P K B, świętą liczbę polityki. Kiedy stało się symbolem sukcesu, narody zaczęły gonić za wzrostem jak uzależnieni. Pożyczały, outsourcowały i tworzyły bańki tylko po to, aby linia nadal rosła. Efekt? Fantazja o dobrobycie zbudowana na pustym długu i zanikających gałęziach przemysłu. Mapa przestała odpowiadać rzeczywistości. Prawo Goodharta ujawnia sztuczkę. Kiedy zaczynasz zarządzać wynikiem, przestajesz grać. I wtedy pojawia się ostatnie prawo. To, od którego nie ucieknie żadne imperium. Prawo malejących zysków z długu. Nie jest to kwestia filozofii. To arytmetyka. Na początku zaciąganie pożyczek wydaje się magiczne. Zaciągasz dług, a gospodarka rośnie.
Każdy dolar kredytu napędza dolara wzrostu, czasem nawet więcej. Ale gdy stos rośnie, coś się zmienia. Efektywność zanika. Nowy dolar długu kupuje tylko pięćdziesiąt centów ekspansji, potem dwadzieścia pięć, a potem prawie nic. Wzrost spowalnia, ale dług nadal rośnie. Silnik nadal pracuje, ale nie porusza się do przodu. Po prostu się przegrzewa. Właśnie w takiej sytuacji się teraz znajdujemy. Stany Zjednoczone są zadłużone na ponad trzydzieści bilionów dolarów. Każda nowa runda zaciągania pożyczek podtrzymuje rynki, ale nie generuje prawdziwego bogactwa. Fabryki nie są ponownie otwierane. Infrastruktura nie rozwija się. Dług staje się autoreferencyjny. Zaciąga się go, aby spłacić odsetki od poprzednich pożyczek. Schemat ten jest znany od dawna. Rzymianie zdewaluowali swoje monety, gdy podboje przestały się opłacać. Francuska monarchia zaciągnęła długi, które doprowadziły ją do upadku przed rewolucją w tysiąc sześćset osiemdziesiątym roku. Imperium Brytyjskie ugięło się pod ciężarem gór pożyczek po dwóch wojnach światowych. A teraz współczesne imperium stoi w obliczu swojego arytmetycznego losu. Ponieważ dług kupuje czas, a nie zbawienie. To przerwa między uderzeniami serca przed zresetowaniem systemu. A historia zawsze się resetuje. Kiedy się cofniemy, wszystkie te zasady tworzą jeden wzór. Anatomię iluzji monetarnej. Zły pieniądz krąży, aż zatruwa zaufanie. W czasie kryzysu ludzie uciekają do wszystkiego, co realne. Nowy pieniądz najpierw płynie w górę, pozostawiając pracowników w tyle. Rządy represjonują oszczędzających, aby wymazać długi, do których nie mają odwagi się przyznać. Waluty rezerwowe ulegają rozkładowi pod ciężarem własnej dominacji. Wskaźniki zniekształcają rzeczywistość, a dług w końcu pożera sam siebie. To nie są teorie, to serce każdego boomu i każdego załamania. Wyjaśniają one, dlaczego płace pozostają w tyle, podczas gdy ceny rosną, dlaczego kredyt hipoteczny wydaje się cięższy, nawet gdy rynki osiągają rekordowe poziomy, dlaczego narody powstają dzięki wierze, a upadają dzięki arytmetyce. Pieniądze nie są magią, są grawitacją. W końcu sprowadzają każde imperium na tę samą ziemię. Jedyna różnica polega na tym, jak długo trwa iluzja, a oto ostatni szept historii. Prawda, której żaden system nie ośmiela się wypowiedzieć na głos. Ta gra nigdy nie miała być dla ciebie wygrana. Zwykli ludzie żyją w świetle dziennym, w przejrzystości. Elity działają w cieniu, w tajemnicy. Ty rozliczasz podatki. Oni przenoszą aktywa. Ty trzymasz gotówkę, która traci na wartości. Oni trzymają aktywa, które się mnożą.
Ty grasz zgodnie z zasadami. Oni je piszą. Ale kiedy zrozumiesz te prawa, kiedy je zobaczysz, zaklęcie zostanie złamane, ponieważ świadomość jest pierwszą formą bogactwa, której żaden system nie może skonfiskować. Historia się nie powtarza, ale pieniądze zawsze są posłuszne, a jeśli nie nauczysz się ich praw, one nauczą cię ich w bolesny sposób.